Wysokie napięcie, błysk i fala uderzeniowa wytwarzane przez łuk elektryczny, wysoka temperatura, iskry i groźny spawalniczy dym. Wiele jest czynników, przed którymi podczas spawania należy się chronić. Jak robić to skutecznie? Jak przygotować się do pracy ze spawarką lub migomatem? Jak przygotować urządzenie i stanowisko pracy? B H P przy obróbce metalu, spawarka elektrodowa i migomat. To film omawiający zagrożenia, przedstawiający złe i dobre praktyki. B H P przy obróbce metalu, spawarka elektrodowa i migomat. Polecany pracownikom, ich przełożonym i przedsiębiorcom. B H P przy obróbce metalu, spawarka elektrodowa i migomat. Wiedzy o bezpieczeństwie nigdy za dużo.